Trzeba już zapominać o tym, znaczy zostawić w sobie te pozytywne emocje. Yy, ale teraz jest całkowicie inny mecz, mecz z Danią, także na pewno bardzo ciężki mecz. Yy, chociaż z jednej strony cieszę się, że trafiłyśmy na Dunki, bo pamiętam mecz yy, z Mistrzostw Świata i jestem bardzo zła i po meczu z Danią chciałam jeszcze raz zagrać ten mecz. Nadarzyła się taka okazja i będzie już jutro. Zamiast na przykład odpoczywać, yy, nie wiem, iść na jakiś spacer, na, na wspólną kawę z zespołem, korzystać z, z masażów i, i różnych innych takich udogodnień, to niestety przebyłyśmy długą podróż, ale nic, no, no trudno, nie ma co marudzić, marudzić, narzekać, trzeba się wziąć w garść i uśmiechać i dalej do przodu.
No i za kilka dni znowu się przenosicie do Budapesztu.
Mam taką nadzieję.